Witam was bardzo serdecznie, z tej strony F travio, a w dzisiejszym odcinku będzie gameplay, nikt się tego nie spodziewał absolutnie. No więc co, dzisiaj będzie taki niskoerowy line-up, więc może coś więcej nam się uda zrobić, więc co, bez zbędnego gadania zaczynamy. A więc co, już, już jesteśmy na bitwie, no i przejdziemy sobie teraz tak, na C, zajmiemy sobie punkt i później przejdziemy sobie na B. Myślę, że tak będzie najlepiej. A później jak no zginiemy, to sobie przejdziemy w jakiegoś niszczyciela. Jakiegoś niszczyciela, tego na podwoziu Churchilla, tego Gun Carriera. No i sobie coś więcej zrobimy, bo tutaj na razie chcę zająć punkt, żeby już robić tą przewagę. No to, to ten light tylko to by potrafił robić. A tak to no to tylko lekkie czołgi by potrafił zniszczyć jakiś taki średni, więc to jest akurat na dwa trzy pierwszy taki czołg. Więc no, nie ma się co tym przejmować. Tak on jest spisany na straty, więc nie będę się zbytnio przejmował, jak zginę, ale no nie chciałbym tego ginąć tak od razu, bo to byłoby słabe strasznie. Gdzieś oni strzelają. Coś tam było. No i w... Gdzie? Hmm. Dobra, jak mówiłem. Gun Carrier i jedziemy. Bo ten light to był tylko do zajęcia punktów, bo go teraz expię. No tak za bardzo no nim grać to jest słabo jest, widzicie. Nie da się nim więcej zrobić, bo gdzieś się wyjedzie czy coś, to jest się na hita. Nieważne co. No i jakoś trzeba go wyekspić, więc wiecie, jak to jest. Teraz sobie bardziej poważnie zagramy. No też nie chcę za bardzo mówić, że jakoś tak wiele zrobię, bo to wiadomo, jak to wyjdzie. Zaraz gdzieś tu wyjadę, coś ten, ktoś mnie zabije. No i się skończy na tym. Na szczęście mam na następne odrodzenie jeszcze. Ale no. Nigdy nie wiadomo, czy coś będzie, czy nie. Gdzieś coś widziałem, coś strzelało. Gdzie to to było? Już to wiem, gdzie jest.
Kierowca. Dobra. I zaraz ginie pelotka. Aha. <laughs> Dobra. Nie było problemu. Tam jest jakiś P Z. O kurde. Nie trafiłem. Wycofujemy się. Kierowca. No nie poszło, nie poszło. No nie poszło, niestety. Jak zwykle. Nie mogę nic trafić. Ale co? Gramy dalej. Może to moja wina, może nie. Ale no co? Trzeba grać dalej. Nie poddajemy się. Jak zwykle, jak odpalam nagrywanie i no gram już z odpalonym, to jakoś nigdy nie chce mi się dobry wy- wynik wziąć, zrobić. A jak wyłączam, to nagle magicznie wszystko idzie ładnie. Ech. Takie życie. Ale chociaż tutaj lepiej mi poszło, bo tą pelotkę zabiłem, zająłem punkt. No i jako tako jest coś. Mogę powiedzieć, że jest. Nie wiem, czy nie, nie jest zbyt rewelacyjnie. Ale no. Suń się. O, asystę dostałem. I muszą oni ginąć na środku? Naprawdę? Gdzie jest? Tam jest. Dobra. Przejeżdżam. Oczywiście ja nie widzę. Dobra. Ej, weź go odsłoń. Odsłoń go. Lufę dostał.
Działonowy. Nie przebiłem w dół, najcieńszy pancerz. Niemożliwe. Nie przebiłem. No co jest? Co jest? Co jest? No nie wszystko może iść po naszej myśli. Jak przed chwilą mówiłem. Nagle wszystko nie chce iść po mojej myśli. Nagle wszystko idzie. Nagle nie ma. Jak zwykle. Może to, że ja nie umiem grać. Ale jak sami widzieliście, tam gdzie powinienem go przebić, to nie przebijałem. Nie wiem, czy... Napiszcie w komentarzu, czy to powinno przejść, czy nie. Ale według mnie to na spokojnie powinienem przebić. Bo to już jest naprawdę. Z takiej odległości jeszcze w takie miejsca. Dobrze jest. Chociaż tak mogłem się odegrać. O Jezu. Pomogę ci, kolego z drużyny. Teraz to każdy mądry. Tylko trzeba to zrobić. Tylko jak? Niby została nas przewaga. Teraz powinniśmy przejąć B. Ale no, jak widzicie, no nie potrafimy sobie poradzić. Z jednym ciężkim czołgiem. Było nas czterech. Jestem oazą spokoju. Nic nie może mnie wyprowadzić z równowagi. Dobrze, że przejmujemy teraz B.
Teraz w tym momencie przejadę sobie gdzieś bliżej. Wiadomo. Sorry za przejechanie. Nie wierzę. Nie trafiłem. No nie mogę uwierzyć, no nie, nie trafiam. Naprawdę. To jest już przesada. To jest nasz. Gdzieś tutaj jest. Jest, widzę, ale jedno schował się za budynkami. K V jeden E. No nie powiem. Dobrze jest. Dobrze jest. Nie ma się czym przejmować. To jest taka sama bitwa jak inne. Na spokojnie wszystko można zrobić, na spokojnie, nie, nie ma się czym przejmować. Przegramy to przegramy. Naprawdę, to jest typowa bitwa, gdzie nie da się tak. To byłoby zbyt piękne, gdyby, gdybym to wygrał. Naprawdę. Dobrze, że przyjęliśmy. Ale naprawdę, to jest takie, że czterech nie potrafi zniszczyć ciężkiego, mimo takiej odległości. Rozumiem, jakby to nie wiem. Sam nie wiem już. Nie będę się nad tym bardziej rozwodził, bo się bardziej zdenerwuję niż wszystko. To już nie mi oceniać naprawdę, bo ja bym wszystko chciał, a nie mogę. Ale no, cóż. Prrt. Aż wyskoczył granat. Mhm.
Dobrze, dobrze, dobrze. Pryt. No nie tam miało. Ja się wycofuję, bo no nie chcę zginąć. Ale no już jest do, prosta droga do tego, żeby wygrać. Zostało im tylko tysiąc dziewięćset punktów. Sorry! Przestraszył mnie chłop. Działo nowy, jest, jest. No. A więc już to będzie koniec tego odcinka. Jedna bitwa niezbyt udana, niby udana, ale nie. Wygrana, ale jakim kosztem? Ale co, no zdobyłem jakieś tam wyższe miejsce, nie wywaliłem się za zero. Chyba jest dobrze, jak na moje umiejętności czołgowe. Jak wam się ten odcinek spodobał, to możecie napisać jakiś komentarz, co uważacie. Zostawić łapkę w górę albo w dół, jak uważacie. No i co, suba jeszcze, jak oczywiście podoba wam się mój content. I co, to chyba byłoby na tyle. Mówił do was F travio. Siemanko!